Dzień dobry, z tej strony Luq, witam was bardzo serdecznie. To jest Battlefield 4, gramy sobie zespołowy deathmatch na mapce Smocza Przełęcz. Jedna z lepszych mapek, jeśli chodzi o TDM-a z dodatku Chińska Nawałnica, bo tutaj te mapki są no nie stworzone w większości pod TDM-a. No i zagramy sobie klasą technika i właśnie tą pukawką. Jest to moje ulubione PDW na ten moment w Battlefieldzie 4. 3 również też bardzo lubiłem UMP-45. Tutaj nie jest inaczej. UMP jest chyba najlepszym pistoletem maszynowym w tej grze. Największy damage, ma bardzo dobrą celność według mnie. I to jest mój setup, czyli kojot, tutaj laser mi wcale nie jest potrzebny, kompensator i chwyt składany. Tutaj kamuflaż sobie damy może jakiś... Nie, tamten był lepszy. Albo damy sobie jakieś różne. Może ten. O, całkiem ładnie, całkiem ładnie. Zapasówka oczywiście Shorty 12G, naprawdę zajebista zapasówka, wam bardzo, bardzo ją polecam. Tutaj może być w tej klasie problem taki, że nie mam apteczki, ale jakoś sobie poradzimy chyba. O, tutaj ktoś jest. Miał pan do mnie. Nie. Dobra, nie trafił ani jedną kulką. Tu jest gdzieś, tak przypuszczam. Wow! Udało się. Zostało mi 70% HP. Tu jest typ. Masz. No jednak recoil troszeczkę spory ma UMP. Dlatego bardzo ciężko jest troszeczkę... Ciężko jest czasami ogarnąć na dalekie dystanse. Jest, zabiłem go. Uff, 20% HP mi zostało. No nie, nie było innego wyjścia niż śmierć w tym momencie. Właśnie chciałbym bardzo odblokować F2000, ale te wyzwanie, dzięki któremu się odblokowuje tą broń, jest tak głupie. 20 typa czy 10 typa trzeba zabić w metrze i trzeba zdobyć jedną baretkę karabin szturmowy w meczu. Zrobiłem to chyba z 7 razy i nadal F2000 nie mam odblokowanego. A szkoda, bo lubiłem w Battlefieldzie 3 F2000. Dobra, 3 na 1, początek. Nie jest źle. O, już tutaj ktoś do mnie pruje. Eł. Tu jest, tu. O shit. Dobrze, że byłeś tak zraniony. Asysta liczona jako zabójstwo. Granat leci. Wow, masz. I ty pobiegniesz tędy.
Come on. Gdzie ty jesteś? Tu, tu, tu. No come on. Nie, czemu plecy? Yeah, żyję. No niestety. Podnieś, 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 podnieś. Tego ładnie załatwiłem z Shortiego. Naprawdę uwielbiam grać Shortim. Dziękuję, naprawdę. Jesteś zajebisty. Dobra, lecimy. Mamy tylko 20% HP. Apteczkę byś mi rzucił. Apteczka. Apteczka. Dziękuję po raz kolejny. Oj, amunicja też dziękuję. <laughs> Jak mnie obdarowują. Dobrze. Oh no, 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 seniorita. Seniorita. Ładnie. Podniósłbym cię. Ale no nie mam apteczki, mam technika. Tak mnie to boli, że w Battlefieldzie 4 nie ma. Nie ma. Fuh! Kurde, nie umiem się wysłowić, bo akcja cały czas mnie tutaj zmusza do tego, żeby myśleć. Nie ma broni PDW w klasie szturmowca. Strasznie mnie to boli. Ja wolałbym jednak szturmowca grać jako PDW grać jako szturmowiec. Oh, come on. Gdzie oni tu są? Tu są blisko gdzieś. A, nie zdążyłem! Ach! Mogłem to inaczej rozegrać. Mogłem spokojnie sobie wyciągnąć Shortiego. Od razu, znaczy się, od razu wyciągnąć Shortiego i zabić tego typa. I byłoby spoko. 10 na 2, bardzo, bardzo ładnie. Bardzo ładny początek. Jednak ja mam tendencję do spierdolenia najlepszych wyników. Dobra, tam jest typ. Nie widzę. Zabił jednego z naszych. Uwielbiam UMP, wam powiem. Mam najwięcej killi z tej broni. Mimo że nią grałem... Nie gram dużo jakoś. Wow, jaki headshot. Tu jestem. No, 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 seniorita. <laughs> Kocham cię, Shorty.
Tu jesteś? O ty dziwko. Apteczka by mi się przydała, proszę pana. Potrzebny medyk. Prowadzimy, to jest to. Medyk. Medyk. Fuck. Dobra, biegnę za nimi. Dobra, już mi HP rośnie jakoś powoli. Okej, tutaj coś skądś strzelają. Strzelanie na dalsze dystanse z tych PDW jest ciężkie. Co jest USAS? A why not? Jak się bawić, to się bawić, co? USAS, nie USAS. USAS wcale nie jest nubski. Tylko nieźle napierdala, to fakt. Nie! Weź mi z tym M320. Fuck this shit. Fuck, fuck. Nope! <laughs> Rzuciłem ten granat, się odbił od tego, kurczę. Od tej skrzyni, od tego kontenera. Ale się fajnie bawię, wam powiem, ostatnio w Battlefieldzie 4. Ogólnie trzeba mieć naprawdę cierpliwość, bo ja robiłem tak, że jak zaczynałem mecz od statów 0 na 5 albo 1 na 5, to od razu wychodziłem, bo się wkurzałem. Dobra, zamknij się, bo tu komentarz prowadzę, a ty mi tu wrzeszczysz o tym, że przegrywamy. Typ tam był. No i teraz przestałem tak robić, czyli rage quitować. I wam powiem, że gra się cudnie. Plecy. Oj, oj, teraz nie ogarnąłem. Headshota mi strzeli. Nie, what? Podnieś, podnieś, podnieś. Słyszę, że ktoś tutaj defibrylator bierze. No. O, widzę, że twarzą w twarz. Patrzcie, takie same staty mamy. Twarzą w twarz. Idziemy z tym gościem. Tylko że on ma łatwiej, bo on ma karabin szturmowy, ja mam PDW, więc PDW ma mniejszy zasięg. A M416 akurat jest bardzo dobrą pukawką. UMP w sumie też, ale z bliska jednak jest lepsze niż z daleka. Tu jest ktoś, tu jest ktoś. O, właśnie takie sytuacje mnie rozpieprzają czasami w tym UMP. No come on, wychyl się.
Gdzieś tam jesteś. Potrzebujesz amunicję? To ja ci rzucam granata, proszę. Bum. Fuck! Wiem, że jak wyjdę, to padnę. Bo on już na mnie czeka, prawdopodobnie. Tak jest. A, widzieliście to, jak to było wyczute? Ostatnia kulka trafiła mu w głowę, pięknie. Pod słońce celować to nie jest zbyt dobry pomysł. Dobra, tu padają wszyscy. Więc tutaj się wybiorę. Go, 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 go. O, tu, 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 tu. I jak to PDW bardzo celne jest z biodra UMP. Wow, what the fuck? Ale, o, dziękuję, naprawdę dziękuję. Co za fajny team, normalnie ze świeczką szukać takich. Ale coraz więcej takich się pojawia w Battlefieldzie. Szkoda, że tak późno. Powinno być od razu pełno takich graczy, którzy pomagają, grają teamowo. Ja podnoszę na potęgę. Po prostu w każdym meczu po kilkanaście podniesień mam. No. Tu wyjdziesz. No kurczę, wychylisz się czy nie? Nie, wychylisz się. No, to żebym pleców zaraz nie dostał. Czy oni wyszli? Bo taka cisza. Aha, oni tu są, okej. Nope! Aj, ten koleś jest dobry, kurczę. M416 też jest dobre. Ale UMP na bliski dystans myślę, że miażdży tą broń. Jeśli w głowę strzelasz, to naprawdę tak jak Scar zabija UMP z bliska. Bardzo szybko. Niestety przegrywamy. Czas to zmienić. Niestety staty mi idą w dół, KD idzie w dół, ale KD nie jest najważniejsze, ważny jest fun. Ważne jest to, żeby wam się to dobrze też oglądało. Mam nadzieję, że ten filmik nie będzie zbyt długi. Nie wierzę. UMP jest też fajne, dlatego że bardzo szybko się ładuje. Tam wyjdziesz. Dobrze, zabił go tam. Dobrze, Sarem tu grasz, lol, to współczuję. Bo to jest bardziej na daleki dystans bronił. O nie, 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 nie. Co ja robię? MG4, nie, no nie wierzę. No to teraz koleś troszeczkę zlamiłeś, bo ta broń jest tak przegięta. Zero recoila, 100 kulek w magazynku, zabija szybko, duża szybkostrzelność. Strasznie to psuje właśnie rozgrywkę, jeśli chodzi o granie LMG. LMG ogólnie w tej grze są, no, źle zbalansowane według mnie i po prostu psują grę.
Dostał hitmarkera? Kurde, no skąd oni przyjdą? Nie jestem pewny. Stoję w miejscu cały czas. Słyszałem, że tu wybiegniesz. Tu jest. Nope! Granat. <laughs> Widzicie, patrzcie, jaki ładny początek był i teraz, kurczę, staty mi idą w dół. Aj, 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 aj. I tak mam właśnie czasami. Czasami potrafię zacząć mecz statami 20-2, a skończyć ze statami 30-15. Tu jest typ. Widziałem cię, widziałem cię. Widziałem cię, nie, nie, nie słyszysz mnie, nie słyszysz mnie. Tak jest. Słyszę gdzieś tu. Ła, dobrze to było UMP. Że ja mam UMP. Z bliska mam duże szanse wygrać pojedynek. Wow, wow, wow. Słyszałem typa. Jeszcze! Mam tylko 30% HP. Dobra, teammate, pomóżcie proszę. Bo tutaj jestem obkrążony przez tych przeciwników. Kolejny, kurde, ale... I nęs. Pięknie! Dwie ostatnie kule. Pięknie, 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 pięknie. Bardzo ładnie, dobra. Trzymam się tego budynku, bo tu mam bardziej bliski dystans między mną a przeciwnikami. I mi się łatwiej gra. Ale teraz się troszeczkę o, ruszę. Skąd z pleców? Plecu, plecu, plecy już, tak jest. Teammate, uciekaj. Jeszcze tu, oh my gosh.
A czemu ty wrogu tutaj kampisz, panie Kapi? Kapi? <laughs> Killstreak 10 mam, czy mi się wydaje? Wow, wow, oj, teraz zalamiłem. Tak jest. Widać w czacie, że zakończył mój killstreak 10. Bardzo ładnie. ACWR też bardzo dobry karabinek. Jak sami widzieliście na sztormie na paraselach, jeśli ktoś nie widział, gdzieś tutaj powinien być odnośnik. Tu albo w opisie. Albo i nie, nie wiem. 29 na 8, bardzo ładnie dzisiaj mi poszło na tym live'ie. Zazwyczaj kiedy gram live, to kurczę, nie myślę. Wow! Oh shit, dobra. O, podaj się apteczki. Oj, granat. Tam był typ, widziałem go. Ach, myślałem, że pobiegnie dalej, on mnie chyba słyszał. Ten typ dosyć dobrze ogarnia grę. Zobaczcie, staty ma jeszcze lepsze ode mnie. Ale i tak jestem bardzo zadowolony ze swoich statów, jak na UMP, na PDW, na taką mapę. No bo tutaj na przykład strzelając z takiej odległości, jakby gdzieś tam był typ, to naprawdę bardzo trudno jest go zestrzelić szybciej niż on nas z karabinu szturmowego. I przegramy to niestety. Ach. Ale team, zobaczcie jaki mam team. Same niskie levele, więc no nie mogło się to inaczej skończyć. Nie mam żalu kompletnie do swojego teamu. Absolutnie. A, jeszcze bym go zabił. Ale tylko 20 punktami przegraliśmy, także jak najbardziej GG. Okej, ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Ocencie film. Wkrótce pojawi się oczywiście więcej filmów z Battlefielda 4, być może 3, ponieważ ja robię sobie w tej chwili odpoczynek od Call of Duty ogólnie i napieprzam cały czas Battlefielda, bawię się świetnie, tyle powiem. Okej, także trzymajcie się, życzę miłego dnia lub wieczoru, w zależności od tego, kiedy to oglądacie, no i hejka.